Siemanko widzowie, a dzisiaj z Wicką Liwią będziemy sobie grali w Grow a Garden i jeszcze z innymi widzami właśnie. I to jest skin Liwi i ten, i ja mam taki nowy kaczki, więc no. I dobra, <clears throat> gramy sobie w Grow a Garden. Ja też wam, widzowie, przeszkadzam, że mam kaszel. No i dobra, ja idę po jakieś rzeczy, tutaj mam jakieś świnki i tak dalej. Mango może sobie zbiorę, nie wiem w sumie. Dobra, ja mam bambusa. Chyba, no tak, mam bambusa. I okej, idziemy sobie. Tutaj skaczę, żeby Livia poszła za nami. Dobra, <clears throat> możemy sobie tutaj robić różne rzeczy. Ja was naprawdę przepraszam, widzowie, za kaszel. Dobra, tu jest ogród Livii, ale ona dopiero zaczęła chyba dzisiaj ogólnie grać w Grow a Garden. Dobra, ja jej dam tego bambusa. Okej. Zostawcie lajka i suba, tak, zostawcie suba, bo bardzo, bardzo, widzowie, wam dziękuję, że zrobiliście 1000 subów, a teraz już mamy 1100 subów, więc jestem wam ogromnie wdzięczny. Jak ja nagrałem ten film, to tylko kilka subów mi zostało do 1000, a teraz mamy już 1100 subów. Bardzo wam, widzowie, dziękuję, że tyle was jest. I teraz, widzowie, lecimy po 3K, ale dobra. I naprawdę mega wam, widzowie, dziękuję z całego serca, że dobiliśmy 1000 subów. I niedługo zrobię z wami spotkanie. Może dzisiaj się pojawi shorts o spotkaniu z wami, więc no. Dawajcie mnie do znajomych i będzie spotkanie. Może nagram z tego jakiś film, nie wiem, ale naprawdę, widzowie, bardzo wam dziękuję. Spełniło się moje marzenie. Bardzo wam dziękuję, widzowie. I mówię po raz jakiś setny. Dziękuję, znaczy, tak, dziękuję za 1000 subów i ten, przepraszam, że mam kaszel. Nie mogę się też wysłowić, ale na to nie zwracajcie uwagi. <coughs> Więc no, i chcę podziękować każdemu, kto był od początku, bo ja zacząłem, nie wiem, nagrywać jakoś w kwietniu albo coś takiego. 25 kwietnia. Dobra, ja piszę do Liwii tutaj. Matko jedyna, bardzo wam, widzowie, dziękuję, że dobiliście <coughs> do 1000 subów. Dobra, gramy teraz, widzowie, bo mega mi jest miło i nie mogę się ogólnie wysłowić, więc dobra. Muszę chwilę sobie odpocząć. Dobra, idziemy do naszego ogrodu, widzowie. I może coś zrobimy, nie wiem.
Dobra, idziemy. A i wiem, że też zmieniłem nazwę zamiast na kapibara po angielsku, czyli capybara, na kaczuszka, bo mam teraz takiego skina podobnego do kaczki i dlatego zmieniłem, widzowie. Czy nie wiem, po co ja tego skina ogólnie zrobiłem. Teraz powiem wam szczerze, widzowie, że mi to zostało tylko dwa robuxy mi tylko zostało, widzowie. No. Dobra, kupuję rafle coś tam. Kalafiorów mam dużo. Kilka sobie kupię. Ja już rozumiem z tym summer, bo jest taki summer tam hunt jakby, czy coś takiego. Bo mi kolega pomógł, ale jak nagrywam ten film, to jeszcze nie wiedziałem, widzowie, bo jakby ja dogrywam głos, mówię wam, ja dogrywam głos. Więc no. Dobra, teraz sobie posadzę to raf coś tam. No więc no, szkoda, że to nie było Rafaello, ale dobra, nieważne. Jestem jakimś, ja mam jakąś odklejkę. Mój kolega tu jest. On się nazywa Gaming. <coughs> Więc no, możecie go pozdrowić. I bardzo was, widzowie, przepraszam za mój kaszel. Więc no. I okej, idziemy sobie. <coughs> Sorry, widzowie. Naprawdę, ja chyba będę ściszał, jak kaszlę, widzowie. Więc no. Okej, dobra, nie wnikajcie. Wejdziemy sobie. Tupcio, ja kiedyś się tak, widzowie, nazywałem na YouTubie. Nie wnikajcie na mój nick, nie wnikajcie, macie nie wnikać, widzowie, naprawdę, nie wnikajcie. To było naprawdę, no, dziwne. O Boże. O, o, o! Jak on mi do kapibarę? Gaming. Accept. Kapibarę mam, widzowie, mam kapibarę! Kapibarę mam, widzowie! Kapibarę, jej, jej, dzięki mega! Kapibarę mam. Szkoda, że się teraz kapibara nie nazywam, ale kapibarę mam, dobra, dobra. Szybko, szybko muszę odłożyć. Kapibarę mam. No gdzie? No, muszę zwolnić jakiegoś peta. O Boże, dobra, nie wiem. Kogo by tu zwolnić? Wiewiórkę? Nie wiem. Dobra. Zdejmę tą chyba świnkę zdejmę. Chyba świnki nie mam, nie wiem, kogo zdejmowałem, czy jak to się tam gada, ale nieważne. Dobra.
O Boże. Dziwne niebo się widzowie zrobiło. Daj lajka. Widzowie, dajcie lajka. Dajcie lajka. I co tu, co ja mówię? A, bo... Dobra, widzowie, ja jestem taki nieogarnięty. Pozdrawiam twój stary 1, 2, 3 i tam jakieś liczby. Ja nie umiem zapamiętać na swoich przyjaciół, bo jak widzowie, ja wam mówię, ja dogrywam głos i ja czasami nie widzę, jakie tam są rzeczy jakieś i tak dalej, więc bardzo wam przepraszam. O, ja z tym nie wiedziałam, o co tutaj chodzi. No, z tym nie wiedziałam, o co chodzi XD. Ale nieważne, nie wnikajcie. Dobra, idziemy sobie. Może coś kupię, nie wiem. Dobra, widzowie, nie wiem, co mam teraz robić w Grow a Garden. Ja mam też taki mały ogród, bo ja praktycznie w ogóle w Grow a Garden nie gram, widzowie. Bo mi się trochę nie chce grać, a trochę mi się chce grać w Grow a Garden. I tak już Robuxy wydałem na to Grow a Garden, bo chciałem ukraść jakieś rzeczy, ale nie wnikajcie. Dobra, Raflesia to chyba się nazywa. Z tego, co przeczytałam, ale nieważne. Idziemy sobie tutaj. I dobra. Szkoda, że nie ma przycisków do tych, o tutaj. Szkoda, że nie ma. Kupuję sobie coś tutaj. Dawajcie, wodę kupuję. Jeszcze mogę 3, czy co? Dobra, nie wiem. Chciałbym jakiś spinner sobie kupić, czy jakoś tak. O jajka, dobra. Ale w sumie ja mam tą kapibarę i już mam 4 miejsca. Tak normalnie ma się 3, tylko ja nie umiem zrobić na miejsce, więc słabo, słabo. A i dostałem jakiegoś moon coś tam. Ej, ale fajnie. Dzięki. A to ja świnię tu mam. A ja tu świnię trzymam, widzowie, matko. Za chwilę tą świnię pewnie komuś dam. Albo nie dam, nie wiem. Jak ja jej w tym filmie nie dam tej świni, to kto chce świnię, no to niech pisze w kom. Kto chce świnię w Grow a Garden. Pewnie nikt nie będzie chciał, bo to pewnie jest jakiś słaby pet, więc no. Albo się okaże, że to jest mega dobre. A nie, Livi dałem świnkę. Mogłem się tego spodziewać, że komuś dam świnkę. Więc dobra, nieważne, nie wnikajcie, widzowie. Dobra, idziemy sobie.
Dobra, tu jest taka mocna papryka XD. Nie, jak ja to dostanę, to ja nie wiem. Nie. Ej, dzięki, mega dzięki. Paprykę dostałem. Ja idę już szybko sprzedać. Dawajcie, widzowie, idziemy sprzedać paprykę. Pewnie mega buzi szczypie. Dobra, nie wnikajcie na mój ryj. Dobra, dawajcie, ile to kosztuje, bo nie wiem. No to zobaczyć, ile to kosztuje. 1 milion i ileś tam. Dobra. Dobra, widzowie, ja mam pomysł, że ja chyba tą paprykę dam Livi. Bo ona nie ma miliona, więc może dam tą paprykę Livi. No, dałam jej, żeby miała. Bo widzowie, to kosztuje milion, a Livia jeszcze nie ma miliona, więc jak może sprzeda to, tylko że to się sprzedaje, nie wiem, czy Livia ogarnia, że to się sprzedaje, ale nieważne. I będzie miała pierwszy milion. Ja już mam 140 milionów, coś takiego, widzowie. Więc no. Dobra, sprzedaj to, ja tu piszę do Livi, żeby to sprzedała. Mój kolega przyszedł gaming. Dobra. Nie wiem, widzowie, co ogólnie mam mówić. Naprawdę nie wiem, więc no XD. Nie wiem, co mam mówić. Że mogę coś... Co on pisze? Nie, nie widzę. No, czy coś takiego. Nie, ja widzowie nie widzę, bo jestem jakiś ślepy. Bo ja wam, widzowie, mówię, że ja nagrywam głos. O, ja dostałam wielkiego kokosa. Ale fajnie. Sprzedaję go. Dobra, sprzedaję wielkiego kokosa. Gdzie jest ten kokos? On napisze, nie ma sprawy. To praktycznie zawsze pisze. Więc no. Tu mam tego kokonata. Ile to kosztuje? A 11 tysięcy. To nie tak dużo. Dobra, ja sobie to kupię jeszcze z innymi rzeczami. To mi dało 23 tysiące. Więc no. Dobra, widzowie, to by było chyba na tyle z tego odcineczka. Tu nie mogę tańczyć. Zostawcie łapkę w górę i suba. Będzie mi bardzo miło. I to tyle. Na razie.